Cześć, jak się macie? Tutaj Sobczak. Będę dzisiaj dla was nagrywał Give Up. Zauważyłem to u Blowa tą grę. Bardzo mnie zaciekawiła, więc chciałem jako początkujący youtuber zacząć od czegoś, po prostu jakiejś łatwiejszej gry. I widziałem, że tam się bardzo wielu osobom spodobała ta gra, więc chcę ją po prostu też nagrać. Myślę, że słychać mnie dobrze, bo nagrywam kamerką. No, tak jak mówię, jestem początkującym youtuberem, więc nie spodziewam. No, na razie będę takie gry typu podobne, na przykład jakieś Ups, Happy Wheels mogę też nagrywać. Tam ja się teraz nie spodziewam wielu osób, żeby po prostu mnie oglądało. Tam góra. Fajnie by było, jakby było pod tym filmikiem, chociaż 3 łapki w górę jakby były. Chociaż wiem, że mogę wam się nie spodobać jako youtuber, może, no nie wiem. Ale cieszyłbym się, jakby było, no te 3 łapki w górę jakby były. Tam nie nakłaniam do subskrybowania i tych różnych, ale to tak aż motywuje do pracy, jak daje się łapki w górę. Naprawdę, motywuje bardzo. A odnosząc się jeszcze do tej gry. Ciekawa gra, ale też później już troszkę trudna. Jak jeszcze grałem w nią wcześniej, to doszłem do 17 poziomu, więc wiecie. O. <laughs> Będzie ciężko. Blow daleko doszedł, ale później gra to się robi strasznie trudna, strasznie, naprawdę. Więc wiecie. Ups. <laughs> Jestem początkujący. Trochę tremy mam. Wow. Po prostu no. Chciałbym jednak te 3 łapki w górę, chciałbym, naprawdę, chciałbym. Chociaż hejty pewnie też będą, ale oby ich nie było za wiele. Ło.
Ciekawe, czy się poprawi mój wynik, jak wcześniej grałem. Bo wcześniej do 17 poziomu doszłem, a może przy was jakoś mi lepiej pójdzie. Tak jak mówiłem, mogę nagrać jeszcze może Happy Wheels, Hobo, coś w tym stylu. Piszcie w komentarzach jakie gry. Minecrafta zacznę nagrywać dopiero później, kiedy zmienię komputer, bo ten jest 32-bitowy i po prostu nie idzie mi Minecraft. I też planuję zakupić sobie konsolę Xbox 360, więc będę też mógł FIFA nagrywać. Wow. No. FIFA i może jeszcze GTA. Zależy jak, ale nie kliknę tego give up. Choćbym miał tyle deadów, jak nie wiem. Blow to zrobił! Jest, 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 jest! Myślę, że pierwszy odcinek to będzie trwał tak z 6 minut. Dopóki już będę wiedział po prostu, że już nie przejdę dalej gry. Tak jak wspominałem, bo poprzedni mój rekord to jest 17. No, 17 level. Jest! 17 i właśnie teraz go próbuję pobić. O. No ale wątpię, żeby mi się udało. Jak ja nawet nie umiem wskoczyć na ten schodek. Więc nie wiem. Ten odcinek jest chyba już 6, no około 6 minut ma, więc może już zakończymy. Bo chyba <laughs> nie przejdę dalej, jestem trochę za cienki. Powiem tyle. Więc wchodźcie na mój kanał Sobczak HD. Sobczak to taki mój pseudonim szkolny. I no, wiecie. Więc wchodźcie. Do subskrypcji nie namawiam. Więc wiecie, nie musicie tam. Ja tam tylko chcę 3 łapki w górę, żeby chociaż te 3 osoby mnie załapkowały.
No to tak. Może jeszcze może tak do 40 deadów dobijemy. Fuck, fuck! Tak do 40 deadów i zakończymy ten odcinek. Fuck. Tak jak mówię, był chyba miał tam 30 level. Grę ukończoną w... Fuck! A co to było? W 70 iluś procentach, ja mam 42. Ale jak wiecie, ja z tą grą mam po prostu drugi raz spotkanie. Fuck, fuck, fuck! Uuu. Więc na razie, cześć, pa. Lajkujcie, subskrybujcie, chociaż do tego nie namawiam. Cieszę się, że obejrzeliście mój filmik. To na razie. Piszcie w komentarzach, jaką grę chcielibyście u mnie po prostu zobaczyć na kanale. Cześć, pa!